Dzisiaj się udało zrobić zakupy internetowe. Jako że kontaktowałem się z osobą sprzedającą od trzech dni, w końcu po trzech dniach, bo albo ja zobaczyłem za późno, że ta godzina tej osobie odpowiada, albo ta osoba odpisała, a ja byłem akurat zajęty. Wreszcie po trzech dniach udało się ustalić miejsce i czas spotkania. No, a tutaj właśnie zakupiłem w większości agawę americanę, tutaj mniejsza i tutaj większą, jak również agawę wariegata i agawę mediopicta. Myślę, że za kilka lat to będą ciekawe, duże roślinki. I tu bardzo miła sprawa, bo właśnie jak byliśmy na tych zakupach, jeszcze oglądaliśmy ogród osoby sprzedającej. W oko mi wpadła kana. Taka to roślinka. No i roz-, zaczęliśmy rozmawiać na temat tej rośliny. No i właściciel dorzucił właśnie jako gratis tą kanę do, do całych tych zakupów. Także jestem strasznie zadowolony. Także za chwilę będziemy przesadzać, to znaczy przesadzać te, które nie są już w doniczkach, bo zostały, że tak powiem, wyrwane ze swojego naturalnego, no nienaturalnego środowiska. Ale postaramy się zadbać o to, żeby miały lepsze warunki niż przedtem. No tu do kany, jak do innych doniczek, na dno dałem keramzytu. Jeżeli chodzi o agawy, to będę je sadził zmieszana ziemia ogrodowa z piaskiem w stosunku dwie części ziemi ogrodowej do jednej części piasku. Natomiast z kaną zaryzykuję i dam jej po prostu tylko ziemię ogrodową. Fachowcy natomiast radzą, żeby agawę uprawiać w podłożu bogatym w próchnicę, przepuszczalnym i lekkim. A żeby ziemia była dobrze przepuszczalna, na dno sypiemy kilka centymetrów keramzytu. Do donicy można użyć natomiast ziemi kompostowej z piaskiem i drobnym żwirem z odczynem lekko zasadowym P H siedem lub osiem. Gdy agawa wegetuje, można ją zasilać nawozami wieloskładnikowymi. W sklepach można zakupić podłoże do kaktusów. Przesadzanie agawy natomiast wiosną, najwcześniej pod koniec lutego. Z drugiej strony dzwoniłem natomiast do wujka, który hodowlą agawy zajmuje się od dziesięcioleci. On natomiast używa ziemi kwiatowej, bez żadnych bajerów. Natomiast w okresie zimowym przechowuje je w przedsionku do domu, w którym jest duża ilość okien.
W poniedziałek pojadę do sklepu, to się kupi doniczek. No a póki co, ta, takie malutkie. Ja dzisiaj robię pod dachem, bo tak sobie pada troszkę na, na zewnątrz od czasu do czasu. A wiecie, jak to jest. Wakacje i weekend. Jak żeby można tutaj bez deszczu. Druga gotowa. Tu możecie sobie zobaczyć natomiast, jak wyglądają agawy. Jak byliśmy z wizytą w Lizbonie, to właśnie nad brzegiem morza były takie okazałe roślinki. No dobra, to pójdziemy je trochę podlać. Jak się spodobało lub pomogłem, zostaw łapkę, suba. Pozdrawiam.